Pewnie część z Was korzysta z map Google, nawet jeżeli nie musi znać trasy, nawigacji, bo po prostu potrzebują informacji o obecnych warunkach na drodze. No, jest to super przydatna opcja, ale mapy Google oprócz tego posiadają wiele innych funkcji i w tym materiale pokażę Wam trzy, moim zdaniem, najciekawsze nowe funkcje, które pojawiły się ostatnimi czasy w mapach Google. No to co? Zapalamy silnik i ruszamy. Ale zanim ruszymy, to uruchomimy mapy Google i włączmy dwie z tych trzech funkcji, bo trzecia jest po prostu włączona, więc wysuwamy tutaj ten panel, zjeżdżamy na dół do ustawień. Teraz szukamy niżej ustawienia nawigacji i tutaj na dole włączamy pokaż elementy sterujące, włączamy. Jak już się nam załaduje, to wybieramy domyślną aplikację. U mnie jest to Spotify. Daję dalej, daję OK. Tutaj jeżeli pierwszy raz to włączacie, to musicie wyrazić zgodę na Spotify. No i już mamy to włączone. Druga opcja jest trochę niżej i jest to prędkościomierz, którego włączymy. OK, no to teraz już ruszajmy. Więc pierwszą rzeczą, o której chcę wspomnieć, jest ten prędkościomierz, który znajduje się w lewym dolnym rogu ekranu naszych map Google. O tutaj. Pokazuje on, no, tak jak się spodziewacie, naszą aktualną prędkość na podstawie danych z nawigacji G P S. Oczywiście ta prędkość nie jest jakoś super dokładna i nie możemy z-, na jej podstawie przyspieszać czy zwalniać, ale jest to jakaś dodatkowa informacja. Przy czym, jeżeli Google rozwinie to, co powinni zrobić z taką funkcją, czyli doda informację o tym, jaka jest dozwolona prędkość w dany, na danych odcinkach drogi i w momencie, w którym na przykład przekroczymy tą prędkość, to powiadomi nas na przykład dźwiękiem albo jakoś graficznie na mapach Google, na aplikacji, to będzie to bardzo przydatna funkcja, bo ile razy zdarzyło się tak, że wi-, gdzieś wjechaliście i po prostu nie byliście pewni, jaka jest dozwolona prędkość. Oczywiście nie zwalnia taka funkcja nas z myślenia i musimy pilnować znaków, ale przynajmniej przyda się to tak w te mniej pewne uliczki, gdzie nie spojrzeliśmy na znak. Drugą funkcją, o której wspomniałem zresztą już na samym początku filmu i którą włączaliśmy, jest sterowanie muzyką. Jeżeli tak jak ja wybraliście Spotify, to pojawia nam się tutaj ikonka Spotify. Jeżeli inna aplikacja, no to inna. Jak ją klikniemy, to wysuwa nam się panel na dole map, który troszeczkę zabiera nam przestrzeni map, ale bądźmy szczerzy, obecnie telefony robią tak długie jak na przykład Xperia jeden, że tej przestrzeni bardzo nie tracimy. Ale dobra, jak już wysunęliśmy sobie to, co możemy zrobić z tą muzyką? No, podstawowe rzeczy, takie, które tak naprawdę tylko powinniśmy robić podczas jazdy samochodem. Możemy sobie muzykę puścić.
Jak już nam leci, to możemy ją spauzować, możemy puścić następny utwór, poprzedni, albo jeżeli to, co leci, nam nie bardzo pasuje, możemy kliknąć przeglądaj. I teraz z listy takich kafelków dziewięciu ostatnio puszczanych playlist, wykonawców, utworów czy albumów możemy wybrać to, co byśmy chcieli, żeby nam Spotify puścił. Klikamy, no i po prostu leci. Z tego przeglądaj oczywiście możemy też otworzyć aplikację Spotify, ale nie radzę tego robić w czasie jazdy, tylko dopiero kiedy się zatrzymamy, kiedy już jesteśmy w jakimś bezpiecznym miejscu, nie poruszamy się, no bo jednak aplikacja Spotify nie jest przystosowana do korzystania podczas jazdy samochodem. Teraz naciskamy X, nam się zamyka, a żeby zamknąć te sterowanie muzyką, bez wyłączania muzyki, muzyka nadal będzie leciała, no to klikamy ponownie w ikonkę Spotify'a. No i gotowe. Trzecią najważniejszą funkcją, na którą moim zdaniem wielu z Was czekało, zresztą ja też, jest możliwość zgłaszania różnych wydarzeń, wypadków na mapach Google. Taki okrojony Yanosik pojawił się w końcu w Google Maps. No, moim zdaniem na razie Yanosik nie ma się czego bać, no ale przynajmniej jest taka funkcja dla tych, którzy nie chcą instalować dodatkowych aplikacji. Więc jak robimy zgłoszenie w Google Maps? Tutaj mamy nową ikonkę, która wygląda troszeczkę jak taki plusik w, jak to nazwać, dymku tekstowym, tak jak w komiksach. Klikamy go i pojawiają nam się trzy opcje. Możemy zgłosić wypadek, kontrolę prędkości albo korek. Jeżeli to zgłosimy, no to pojawi się po chwili na mapach, no i inni użytkownicy przejeżdżając obok takiego zgłoszenia będą mogli je albo potwierdzić, albo zaprzeczyć. Zresztą specjalnie dla Was kliknę teraz, yy, powiedzmy, że był tutaj, że była tutaj kontrola prędkości. No nie było jej tutaj, no nie jest to najlepsze z mojej strony, no ale żebyście widzieli, jak to działa. Klikam kontrola prędkości, mamy chwilę, żeby to anulować, ale nie zrobimy tego. Bach, pojawiło się. Teraz widzimy tutaj jedynkę przy tej kontroli prędkości. Jeżeli jacyś kierowcy za mną by potwierdzili to, gdyby była naprawdę kontrola, to ta liczba wzrasta, dzięki czemu wiemy, że to zgłoszenie jest bardziej prawdopodobne, bardziej rzeczywiste. Na ten moment nie wiadomo nic o systemie oceniania zgłaszających, czy Google daje nam jakieś oceny na podstawie naszych zgłoszeń, tego jak ludzie szybko je anulują albo potwierdzają. No, jedyny taki efekt, który widzę, to po zgłoszeniu nie możemy od razu robić kolejnego zgłoszenia. Pojawia nam się osiągnięto limit raportów. Być może jeżeli Google uzna, że zbyt często zgłaszaliśmy nieprawdziwe rzeczy, no to będziemy mogli rzadziej zgłaszać jakieś wydarzenia na drogach. Tak czy siak jest to bardzo przydatna opcja, bo oprócz tego, co Google już nam pokazuje, możemy się dowiedzieć paru przydatnych rzeczy, chociażby o tej kontroli prędkości. Aha, fotoradary w mapach Google też już są, to jest całkiem inna rzecz. Google korzysta ze swojej bazy danych, które nie uzupełniają użytkownicy, ale No, ciężko mi się wypowiedzieć, bo na trasach, na których ja jeżdżę, no, bardzo rzadko zdarzają, nie, nie ma po prostu fotoradarów, a tam, gdzie jechałem i fotoradar był, tak Google Maps o mnie nie poinformowało, a raz już zdarzyło się Mapsom poinformować mnie o fotoradarze, którego nie było. No to były trzy moim zdaniem najciekawsze nowości z takich nawigacyjnych rzeczy w mapach Google. Dajcie znać, co Wy o nich sądzicie, a może Wy macie jakieś swoje typy takich najciekawszych rzeczy z Google Maps, o których inni użytkownicy, w tym ja, mogą na przykład nie wiedzieć. Dajcie znać w komentarzach, a teraz dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!